Ano, zrobimy podsumowanie z soboty. Trochę żeśmy pochodzili, pokopali. Udało się tym razem nie spalić na słońcu. <laughs> Udało się to znaleźć, no. Ogólnie no to jak to zawsze kupa złomu. Śrubki, śrubeczki, druciki. Jakieś tam i takie tam sobie o wsówki do włosów. Hmm, zawleczki do piwa, kapsle. Ogólnie udało się pochodzić tam, gdzie jeszcze żeśmy nie chodzili w Boxtel, czyli na boiskach do siatkówki. Jakieś podkładki. Ogólnie fura. Skóra, fura i komura. Jakiś Porsche chyba. A może się mylę, nie wiem. Ale pewnie jakiś Porsche. Nie wiem, co to za znaczek. Że ktoś rozpozna. <laughs> I co, no z euro mamy pięćdziesiąt centówek. Trzy dwójki. Dwie pięćdziesięciocentówki. Euro. Trochę piątek. Dwójek i jedynek. I co, strzał, strzał wczorajszego, wczorajszego, wczorajszego dnia to był kolczyk. Pięknie się świecił w tym słońcu. Sobie, leżał sobie tak. Wskazał mi wykrywać, ja tylko spojrzałem i się odbiło słońce. Nie? Od razu go miałem w ręce. Nie? Także subskrybujemy, komentujemy, udostępniamy wszystko, co się da, robimy, robimy zasięgi i wbijamy ten. Zaraz zgubię tego kolczyka i dopiero będzie. <laughs> Pozdrawiam i do usłyszenia.